Magazyn Empire opublikował nowe zdjęcia z filmu Batman kontra Superman – Świt Sprawiedliwości. Reżyser i obsada udzielili wywiadów, w których zdradzają ciekawe informacje. Zack Snyder wyjawia, że wprowadzenie Wonder Woman do historii następuje bardzo organicznie. Wpadli na to, trzymając się jednej idei. Nie chowajmy nic na później, spróbujmy wszystkiego. Reżyser wyjawia, że w filmie Wonder Woman ma ponad 5000 lat. Okazuje się, że nie jest ona już superbohaterką, bo przez tajemnicze okoliczności przeszła na emeryturę. Być może poznajemy te informacje w solowym filmie Wonder Woman. Co ciekawe, pojawił się nowy materiał wideo stworzony we współpracy z tureckimi liniami lotniczymi, które występują w filmie. W nim też widzimy, że Wonder Woman leci ich samolotem w jakieś miejsce. Nie wiadomo, czy to oznacza, że bohaterka nie będzie mieć mocy latania. Amy Adams, która powraca jako Lois Lane, potwierdza, że jej bohaterka jest w związku z Clarkiem Kentem i razem mieszkają. Zdradza, że Clark Kent zmienił trochę Lois, bo odbudował w niej wiarę w człowieka. Mówi, że jej związek z Clarkiem nie jest zwyczajny i normalny. Ich wspólne mieszkanie wiąże się z pewnymi problemami, których aktorka nie chce wyjawiać. Potwierdza, że ma wspólne sceny z Batmanem, które wymagały dużej ilości efektów specjalnych. Zapowiada, że to bardzo ważna chwila. Superman będzie chciał wykorzystać dziennikarskie umiejętności Clarka Kenta, by pokazać światu, jak Batman działa i że nie jest to dobry człowiek. Okazuje się, że nowy Clark Kent nie będzie łamagą, bo to zwraca zbyt wiele uwagi. Odpowiada, że walka Supermana z Batmanem ma głębsze znaczenie, to pojedynek dwóch kompletnie odmiennych podejść do bycia superbohaterem i do sprawiedliwości.